Wybierz losową liczbę od 1 do 4.
Czwarty.
O, kurwa. Szkoda. Szkoda, bo szczerze mówiąc pokładałem w nim duże nadzieje. <laughs> Nie Kesebi, dobrze. Dobrze. Jakoś tak, nie wiem, dziwnie, nie? <laughs> Kurwa, robię kompilację twoich dziwnych odgłosów godowych. Zachęcam, proszę bardzo. Flamethrower! Siemano. A co ja mam innego niby do wyboru? Wait, stop, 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 stop. Dwie rzeczy. Pierwsza rzecz. Gdzie był ten chłopek? Tutaj był. Tu był ten chłopek na 100%. <laughs> Nie żeby mi się przydał w tym gymie, w żadnym wypadku, ale po prostu będę go miał. I aerodaktylem zostaje pan Artem. Porady dla przyszłego studenta? Nie idź na studia. <laughs> Ja pierdolę, idź już do tego gyma! Sorry. Sorry, wszystkich fanów Gastrodona, w szczególności mnie. Przepraszam, ale no kurwa, Pinsir. Jakiego używasz emulatora? Żadnego, ja oczywiście gram na w pełni legalnej konsoli. On ma Moxie. To ten niebieski szelos był, a no to nic straconego. I Batmi otrzymuje Pinsira. Pierwszy. Kocham Piotra w lato. A, rozumiem. O! Dewpider. Łatwo. I to będzie pan Kesebi.
Miał niespodziankę z 10K punktów.
W ogóle, tata, jakbyś chciał pomachać do kamery, to zachęcam. Tu mamy kamerę, tu można pomachać.
12 seconds later.
Where my pok? Panie Hydreju, może niedługo. Może niedługo. O!
Hydrej jest super, bo wysyła 5 złotych i mówi, w Heremypok.
<laughs> Miał pomachać ten... Tutaj? Ja myślę, o podejdzie tam rączkę tylko. Kurwa, żebym się wystraszył. Ja się nie dziwię w ogóle. Przepraszam, bo panie Hydreju, nie zapisałem twojego niku, już zapisuję. Chwila, moment. I pan Lars23, pozdrawiam Dadusia.
Lars 23 /Lars no kame jest super, bo wysyła 5 zł.
Autografy przez telefon, jak coś. <laughs> Czy on jest specjalny czy fizyczny? Nie wiem, light screen odpalę. Ej, jednak specjalny. Nie, to nie było specjalne, nie wiem, wszystko jedno tam. Jakiś statusik to ja bym tutaj, wiecie, jakby przyjął, nie?
Wow! I to jest pan Samuraj. To są Pokemony, które miały... O kurwa. <laughs> Heracross! Zorua! Zorua jest zajebista. Szczerze, nie wiem, czy nie wezmę Zorui. I Toxel. <clears throat> Dobra, już nie musicie wybierać Toxela. <laughs> Helioptile jest naszym Pokemonem w tej lokalizacji i uważam, że to też jest dobre. Soul Hydra 0A. Wszystko jedno. Zorułka. Zorunia. Light Screen, co by nie dostać w papę za mocno. Charge Beamek, jedziemy. Willom jest zajebisty. Dobrze, i Ball. Tak jest. Zero Hydra 0A.
Jak coś padło, to trzeba to odnowić.
Padł mi cel donate. <laughs> Żartuję, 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 żartuję. Nawet nie jestem zły. Bo uważam... Hitmor, ty kurwo głupia. Dobra, mamy go. Batmi. Jedziemy. Pincurchin, który ma typ wodny i pytanie, czy ma coś ziemnego. <laughs> Showdowny nie są chyba aktualne. No to na pewno, ale to nic. Light Screen. Scald, oczywiście Burn wleciał, ale Charge Beam też pięknie działa. Jednego mona mamy z głowy. Ty, przyjacielu... Nasty Plot. Encore? Tak! Tak, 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 zenkorowałem go. Teraz tak, ktoś, kto na pewno go zdejmie. Mamy ciebie. Bellibolt. Dobra, jest git, jest git, jest git. Bellibolt może mieć surf. Zmieniam na ciebie. Muddy Water. To nawet lepiej. Flamethrower po prostu klikniemy. Znowu Muddy Water. O, naładowałem go jeszcze, kurwa. Parabolic Charge, syf mały. Sunny Day. Flamethrower. No to nadal żyje, kurwa. A, załadowałem go Parabolic Charge'em! Znaczy, w sensie ja go załadowałem, a on mnie zaatakował Parabolic Charge'em. To miałem na myśli. O! Całkiem ładny sprite swoją drogą. <laughs> Manectric. Co się śmiejesz? Nic śmiesznego. Flame Burst. Zajebiście. Mudshot. Byczuniu. Slack Off, bo czemu nie? I znowu Slack Off. I znowu ten. I fajnie. I zajebiście było. Mudshot. Nie ma żadnego setupowania mi się w pysk. Przeżyłem. Jesteś szybszy? Możesz być. Błagam, bądź szybszy. <laughs> Jest szybszy!
Jest szybszy, ja pierdolę, jak ja kocham tego Pokemona. To jest niesamowite. Encore. Chuj tam. Zmieniam na ciebie po prostu i klikam Bulldoze. Oj. No dobra. <laughs> Ojejku. W sensie... Poświęćmy chwilę naszemu Borysowi Lati... Wybierz losową liczbę od 1 do 5. Załóżmy, że Samuraj jest piąty.
Drugi.
Aż mi się przykro zrobiło i to tak na serio, kurwa. Piękny człowieku, pozdrawiam cieplutko, bardzo, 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 bardzo mi miło. Fajne, ale nie. Oj, to jest prawda gigaczada, nie tam gówno useless. Nawet posiadam Sunstonic. Tak jest, Heliolisk. No to jest fenomenalny mon, tylko ma gówniane ruchy. Magneton. No nie żebym panikował, ale trochę panikara. W sensie ja wiedziałem, że jestem wolny, ale nie aż tak. Ten uczuć, gdy Illumis zrobił więcej niż Rhydon. A zdechły w bardzo podobny, głupi sposób. Kurwa, wiater! Zapomniałem o tym, co napisałeś. Wybierz losową liczbę od 1 do 6.
Wylosowana liczba 1.
No Gyaradosa! To jest już straszne po prostu, co się stało w tej chwili. Co było pierwsze, wychodzi na to, że kura. OMG, is that a Terrakion? Orthworm fuj. <laughs> No paskudny jest i o to chodzi. Dobra, Max Knuckle poproszę. I teraz cyk. Dobra, udało się go osłabić i mamy Orthworma. Orthwormem zostaje pan oczywiście Sohydra 0A. Zagadaj z Morteuszem. Nie chcę z Morteuszem zagadywać. Boję się tej walki. Nie chcę Basculegiona jebać ten Basculegiona. Zresztą Venipede mi się bardzo może przydać na liderkę teraz.
A ja nie mam jakby stricte kontry na liderkę, więc... Pan Nizzer. Można jakoś ankiety przerwać? Chyba można, nie wiem. Stantler, który może mieć Subsiper. Kurwa, no Stantler do chuja. On się setupuje, ludzie, mamy problem. On jest plus 3. Dobra, mam go. Już się bałem. <laughs> To jest 8, okej, Batmi, proszę bardzo. Spróbujemy nocnego. To może być ciekawe. Pan Inkay, pan Hydrey dostaje Inkeya. Tak jest. Loaded Dice! <laughs> Tak, tak, tak! Najlepszy itemek w grze. Dzień dobry, oczywiście, że poproszę. Loaded Dice'ik. Ojejku, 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 ojejku! Loaded Dice! I mamy Pokemona nowego. Eevee. <laughs> Drugi Eevee. Lars 23. Będę miał dwie Eevee, Lucja, czemu nie? Kurwa, Pikacza chcesz mi dać tak po prostu? Oczywiście, że tak. Ile ja mam tych Yellow Shardów? 16! <laughs> Ale mogę mieć dużo Pikaczów! <laughs> Ojejku, dobra, Yellow Shard, dawaj, tak. Dobra, mamy Pikacza, fajnie. Jaki to jest Pikacz? Zwykły. I to baba. Aha. <laughs> Zwykły Pikacz. No ale co, kurwa, każdy Pikacz będzie taki sam? W sensie, każdy bez tego dodatkowego typu? Żałosne. To będzie Skylares. Oto i on, fajnie, dostałem jaujo. A w jajku jeszcze nie wiem, zobaczymy. Czy Radical Red jest aż takie trudne? Trochę tak. O!